dziewiętnastego listopada na Sali Białej w Urzędzie Miasta miała miejsce finałowa gala konkursu Zielony Poznań. To już dwudziesta pierwsza edycja. W tegorocznej nie mogło zabraknąć przedstawicieli naszych osiedli, którzy jak co roku biorą udział w tej imprezie.
Nasze osiedle, czy osiedle Kosmonautów plus osiedle Zagroda, praktycznie uczestniczymy od samego początku już, jedni, jedni jako z pierwszych osiedli winogradzkich. W tym roku żeśmy też wystartowali, mieliśmy dość dużo zgłoszeń, ponad osiemdziesiąt, co roku nam tych zgłoszeń, tych zgłoszeń przybywa i wyłoniliśmy czterech finalistów do, do etapu miejskiego. Są to dwa obiekty w kategorii balkon, jeden obiekt w kategorii ogródek przydomowy oraz jeden obiekt w kategorii zieleniec. W tym roku były to wyróżnienia, w zeszłym roku e, zajęliśmy trzecie miejsce w kategorii właśnie zieleniec i otrzymaliśmy cenną nagrodę.
O zapotrzebowaniu na Zielony Poznań mówi frekwencja zgłoszonych do konkursu, a jest ich z roku na rok coraz więcej.
Każdego roku więcej osób się zgłasza. Jest to bardzo piękna inicjatywa. Powoduje to, że tych skwerów zielonych, tych pięknych balkonów i ogródków nam przybywa. Z pewnością na osiedlu jest bardzo wtedy pięknie, wszystko jest ukwiecone, jest bardzo zielono. No i dbamy w tym, w tym sposób też i o środowisko. Po prostu to propagujemy.
Rada Osiedla Nowe Winogrady Północ uczestniczy w konkursie już czwarty rok. W tegorocznej edycji, jak w poprzednich, galę zakończyli z wyróżnieniem.
Zapraszamy przedstawiciela Rady Osiedla Nowe Winogrady Północ.
Co roku chciałbym podkreślić, nasza Rada Nowe Winogrady Północ odnosi sukces. Przede wszystkim może wyjdę od frekwencji, która naprawdę jest najwyższa na naszych dwóch osiedlach, czyli Wichrowe Wzgórze i Zwycięstwa, i rośnie z roku na rok, poczynając już od czterech lat wstecz do, do, do dnia dzisiejszego. Także cieszy nas to, że coraz więcej mieszkańców się przekonuje do tego, żeby w tym konkursie wziąć udział, coraz chętniej w tym konkursie uczestniczą. No nie da się ukryć, że jest to też wynik naszej ciężkiej pracy, czyli i Chodzenia dosłownie po osiedlu, oglądania wszystkich obiektów, ale też zachęcenia mieszkańców w tych miejscach, gdzie dostrzegamy piękne obiekty i są one warte tego, żeby, żeby do tego konkursu były zgłoszone. Także cieszymy się, że na pewno z tego, że mieszkańcy chętnie uczestniczą, tym samym nasze Winogrady pięknieją i to z roku na rok widać, że tej zieleni jest coraz więcej i to nie tylko na terenach należących do P S M Winogrady, ale także na naszych balkonach, na naszych ogródkach, w naszych oknach i to się chwali. Na pewno warto też się pochwalić, że po raz drugi otrzymaliśmy od pana prezydenta Ryszarda Grobelnego podziękowania jako Rada Osiedla za naprawdę duży wkład pracy w tym konkursie i zachęcenie wielu mieszkańców do jego uczestnictwa. Podkreślę, że właśnie na naszych dwóch osiedlach jest najwyższa frekwencja w Poznaniu. Nigdzie indziej tego nie ma. Także po raz drugi otrzymaliśmy właśnie też pamiątkowy dyplom i tym samym czwarta edycja już dobiega końca. Dzisiaj oficjalne zakończenie. No i chcemy podziękować wszystkim mieszkańcom za te już cztery lata współpracy, bardzo dobrej współpracy. No i już w tym miejscu na pewno zachęcić do udziału w kolejnej, już dwudziestej drugiej edycji tego konkursu. Jeśli chodzi o zgłoszenia, to zgłosić może się każdy mieszkaniec naszych dwóch osiedli, który posiada albo balkon, albo ogród, albo okno, kwietnik. Wchodzą w to również place zabaw i parki należące do terenów P S M Winogrady, czy znajdujące się przy szkołach, przedszkolach, czy nawet prywatnych firmach. Oczywiście wszystko musi się znajdować na terenie obu tychże, tychże osiedli, także to zachęcamy wszystkich do udziału. To, tak jak wspomniałem, frekwencja rośnie i mamy nadzieję, że ta tendencja będzie przez kolejne lata wzrostowa. Nie da się ukryć, że to cieszy oko, kiedy się wyjdzie i wokół jest pięknie zielono, są duże tereny, a nie tylko blok obok bloku, beton na betonie w cudzysłowie mówiąc i, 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 i wtedy nie ma na czym, że tak powiem, oka zawiesić. Także na pewno takie inicjatywy są potrzebne, co wypływa zresztą od samych mieszkańców, bo oni to zgłaszają i chętnie zgłaszają się do, te, te, też do tego konkursu.
Każdy się czuje wtedy doceniony, zauważony, że robi to nie tylko dla siebie, ale robi to dla całego społeczeństwa. Robi to dla wszystkich, dla przyjezdnych, dla gości, dla wszystkich mieszkańców.
dwudziesta pierwsza edycja konkursu Zielony Poznań już za nami. Do tegorocznej rywalizacji zgłoszonych zostało ponad sześć tysięcy obiektów, z czego do drugiego etapu zakwalifikowanych zostało dziewięćdziesiąt siedem. W kategorii zieleńce, kwietniki osiedlowe, zakładowe, szkolne trzecie miejsce zajęła Poznańska Spółdzielnia Mieszkaniowa Winogrady, a dokładnie osiedle Wichrowe Wzgórze.